Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, trwa kryzys dialogu społecznego. Dialog społeczny kostnieje, nie jest w stanie dokonywać rozwiązań instytucjonalnych. Jest zwykłym konsultantem ustaw, które nie powinny być na tym forum rozpatrywane. Brak jest na dzień dzisiejszy możliwości porozumienia w ramach Komisji Trójstronnej. W związku z tym Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych wspólnie w porozumieniu z pozostałymi dwoma centralami związkowymi nie brały dzisiaj udziału w posiedzeniu Komisji Trójstronnej. Dokonujemy na swoich organach oceny ostatniej akcji protestacyjnej, manifestacji i w wyniku tych ocen dokonamy wypracowania stanowiska, które pozwoli nam przystąpić z większą energią, z większą siłą do dialogu, do rozmów, być może w innych gremiach, być może w innym otoczeniu. Dialog społeczny powinien stwarzać możliwości porozumienia w zakresie najistotniejszych spraw społecznych i gospodarczych. Nie możemy tylko uczestniczyć w Komisji Trójstronnej, by odbierać informacje, tak jak to było w dniu dzisiejszym w zaproszeniu, informacja na temat budżetu na rok 2014. My potrafimy zapoznać się z dokumentami, potrafimy ich czytać, informacje mamy. My chcemy na Komisji Trójstronnej wypracowywać strategiczne rozwiązania dotyczące wynagrodzeń, zabezpieczenia społecznego, kierowania środków na najbardziej potrzebne obszary życia społecznego i gospodarczego. To, że dialogu społecznego nie było, to dowodzi, że w ostatnich 6 latach nastąpił wzrost liczby bezrobotnych o prawie 700 osób. To, że nie ma dialogu, przepraszam, 600 tysięcy osób.
500 tysięcy.
To, że nie ma dialogu społecznego, podniesiono wiek emerytalny, to, że nie ma dialogu, w miejscu stoją świadczenia rodzinne i mógłbym tak wymieniać jeszcze wiele obszarów życia społecznego. Dlatego proponujemy i będę zwracał się do partii parlamentarnych, także zwrócę się do swoich kolegów ze związków zawodowych, by rozważyć możliwość powołania okrągłego stołu w Sejmie, praca, dialog. Być może tam przyjmiemy rozwiązania, które będą służyły Lepszemu konsultowaniu, lepszemu dialogowi, lepszym rozmowom, bo to w parlamencie należy wypracować także rozwiązania instytucjonalne, które zmienią dialog społeczny i spowodują, że będzie on realną siłą w stanie wprowadzać nowe rozwiązania, wprowadzać także taki zakres konsultacji, który będzie urzeczywistniał to, co jest teraz w społeczeństwie. Oczekujemy od rządu także odniesienia się do naszych postulatów i wniosków, które były wypracowane w czasie akcji protestacyjnej, która była w Warszawie, i to jest naczelną i pierwszą planową sprawą, którą powinniśmy w najbliższych dniach wspólnie rozważyć i rozpatrzyć. Te postulaty, które były zgłoszone, one się nie zmieniają, musimy się do nich odnieść. W jakim zakresie będziemy w stanie zrealizować, ale musi to powiedzieć rząd, bo ma pełną wiedzę w tym zakresie. Czy nasza propozycja jest możliwa do realizacji? Chciałbym poprosić pana Leszka Milera, który jest inicjatorem, czy był inicjatorem pierwszych rozwiązań dotyczących Komisji Trójstronnej, rozwiązań prawnych. Czy w tym zakresie także jest możliwość porozumienia?
Dzień dobry Państwu. Sytuacja w Komisji Trójstronnej i dialog społeczny interesuje mnie z wielu powodów, ale także z tego, że pełniąc urząd ministra w 1994 roku kierowałem projekt uchwały powołującej Komisję Trójstronną i ówczesny rząd tą uchwałę zaaprobował i tak narodziła się Komisja Trójstronna. Pierwszym jej szefem był mój ówczesny zastępca Andrzej Bączkowski. Cieszę się również z tego, że kiedy pełniłem urząd premiera, tej komisji szefował minister, wicepremier Jerzy Hausner i do dzisiaj jest on oceniany jako bardzo sprawny, bardzo skutecznie działający szef Komisji Trójstronnej. Niewątpliwie Jan Guz ma rację, mówiąc, że dialog społeczny znalazł się w impasie. I zawsze w takiej sytuacji oczy partnerów skierowane są na najsilniejszego. A niewątpliwie najsilniejszym jest rząd i prezes Rady Ministrów. I to na barkach premiera spoczywa obowiązek przełamania tego impasu. Premier mógłby wykonać ważny gest pod adresem swoich partnerów, sygnalizując możliwość realizacji jakiegoś postulatu.
Jednym słowem, wejść czynnie do gry, dlatego że pozycja obecnego szefa Komisji Trójstronnej jest na tyle wątła, iż odstrasza to związki zawodowe od dialogu. Ja doceniam intencje pana ministra Kamysza, ale jeżeli ten minister od lipca tego roku błaga ministra finansów o 500 milionów złotych na walkę z bezrobociem, na aktywne formy zwalczania bezrobocia, to jaką on ma pozycję w oczach partnerów społecznych? Jeśli tak ma być, to niech premier skieruje na szefa komisji osobę najsilniejszą w rządzie oprócz niego, czyli ministra finansów. Wicepremier Rostowski być może byłby tym przewodniczącym Komisji Trójstronnej, z którym dialog mógłby się toczyć wartko. Ale jest też druga propozycja, jeżeli premier nie chce się włączyć czynnie w przełamanie dialogu, w przełamanie impasu, to przed chwilą zaproponował Jan Guz, aby przenieść próbę wyjścia z tej trudnej sytuacji na forum parlamentu, żeby stworzyć okrągły stół, praca, dialog. Ja deklaruję ze strony Sojuszu Lewicy Demokratycznej szczere zainteresowanie tym pomysłem i czynne uczestnictwo. Skierowałem na ręce pani marszałek Kopacz wniosek, aby na forum plenarnych obrad Sejmu wysłuchać informacji rządu o realizacji postulatów związkowych i o sytuacji w Komisji Trójstronnej. Spodziewamy się i oczekujemy, że ta informacja rządu będzie miała miejsce na najbliższym posiedzeniu Sejmu.
Szanowni Państwo, moja obecność tutaj nie jest przypadkowa, dlatego że Związek Nauczycielstwa Polskiego wystąpił do szefa OPZZ z wnioskiem o przystąpienie do rozmów, także o udział w Komisji Trójstronnej, także w dniu dzisiejszym. Wydawało nam się i w tym przekonaniu pozostaje, OPZZ powinien wziąć na siebie ciężar przewodzenia ruchowi związkowemu i realizacji tych postulatów i tych haseł, pod którymi ponad 100 tysięcy osób manifestowało w Warszawie. Mam nadzieję, że ten wysiłek, ten ogromny trud i ten entuzjazm nie zostanie zaprzepaszczony, dlatego że trawestując powiedzenie obecnego tutaj Leszka Milera, można powiedzieć, że nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
Dlatego, że organizacja tej manifestacji była początkiem i w zasadzie najprostszym wydarzeniem, chociaż było to ogromne wydarzenie w sensie organizacyjnym. Natomiast prawdziwy dorobek tej manifestacji będzie widoczny wtedy, kiedy pojawią się zmiany, dla których to zmian w Warszawie pojawiło się ponad 100 tysięcy osób. Natomiast ponieważ niczego innego w formule naszego dialogu społecznego nie wymyślono, niczego lepszego aniżeli Komisja Trójstronna, dlatego też Związek Nauczycielstwa Polskiego oczekiwał i w tym stanie pozostajemy, że jednak Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych weźmie na siebie ciężar sterowania dialogiem społecznym. Pozostałe organizacje związkowe, mam nadzieję, że również zechcą włączyć się do tej dyskusji, dlatego że jeżeli rząd niczego nie proponuje, to obowiązkiem związków zawodowych było taką propozycję złożyć i mam nadzieję, że stanie to się niebawem. Natomiast ta inicjatywa dotycząca debaty parlamentarnej również przenosi ten ciężar i miejsce dialogu na forum Sejmu. To jest może także próba i początek dyskusji o roli Komisji Trójstronnej, o jej formule, bo jeżeli ona się wypaliła, to trzeba dyskutować nad przyszłością tego ciała dialogowego. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli partnerzy, a przede wszystkim przedstawiciele rządu i pracodawców uznaliby, że komisja jest miejscem dialogu, jest miejscem wypracowania rozwiązań, a nie tylko i wyłącznie legitymizacją działań rządu, to tym lepiej dla tego forum dyskusyjnego, jakim jest Komisja Trójstronna. Dziękuję.